Tak oto się prezentuje moja wioska na mapie. A przynajmniej prezentowała się. Ale o co chodzi? Już zaraz powiem, tylko najpierw... Hej, jestem Matcraft, widzimy się w odcinku na moim kanale z serii Na skraju podróży. W serii hardcore, w której podróżuję po świecie, budując swoją bazę. Tak w skrócie. I o co tutaj chodzi? Otóż jesteśmy jakby w bunkrze, który zbudowaliśmy w poprzednim odcinku dla pillagerów, żeby oni no, mogli tutaj jakby mieszkać. A dlaczego mówię, że tak mapa, znaczy no tak moja wioska wyglądała? Bo teraz sobie właśnie ją weźmiemy, żeby tak zaktualizować. No i właśnie. Widać już, że trochę się <laughs> zmieniło. Że całego tutaj nie widać, ale tak to się właśnie pozmieniało. Jak możecie tutaj zauważyć, to już nie ma żadnego. Znaczy no, zostały tylko jakieś ścieżki, tutaj jakiś gigantyczny szary blob, nie wiadomo co to jest. Właśnie, co takiego się wydarzyło. Od razu chciałbym powiedzieć, że ten odcinek będzie bardziej takim, można powiedzieć, filmowym, ale zaraz powiem, o co chodzi, bo no, trochę tutaj opustoszało. <laughs> Cała wioska zniknęła. Tak jak mówiłem, to właśnie dlatego zrobiłem ten bunkier, żeby wszystkich tu przenieść, bo tutaj wszystko zostało zniszczone. Został tylko mój mur, fontanna i parę lamp. I te linie z <laughs> deep slate'u. Jakby ktoś się pytał, po co one są, no to jakby robiłem jakiś czas temu po prostu taką linię, którędy będzie iść jakby droga w tym mieście. Bo tutaj właśnie nawet widać, właśnie bo tutaj było gigantyczne wzgórze i właśnie to było na szczycie tego wzgórza, no i nie ma go już. I widzicie, jak to właśnie wyszło. <laughs> Tutaj to było wysokie. Ale co jest właśnie z tym filmowym odcinkiem, no bo tak jak mówiłem, ja teraz właśnie staram się robić coś takiego, że większość rzeczy robię poza odcinkiem, więc ten odcinek może być właśnie krótszy. I właśnie wszystko, no, wszystkie te budynki i ten teren zniszczyłem poza odcinkiem, co powinniście teraz właśnie widzieć. Więc właśnie będziecie to teraz głównie oglądać. Właśnie jak to wszystko no, niszczyłem, najpierw właśnie zburzyłem budynki, potem tam się zająłem tym, jak się nazywa, terenem, właśnie niszczeniem. Więc właśnie teraz powinniście widzieć to. Tylko trochę tego jest, bo ja właśnie nagrałem praktycznie wszystkie kawałki tego, jak to niszczyłem. Prawie. Niektóre rzeczy zostawiłem, ale no. Macie tam, jak coś, to ja tam nie mam skina, <laughs> dlatego że robiłem to, kiedy właśnie mi internet wywaliło. Właśnie dlatego to robiłem, bo nie, znaczy no, nie mogłem już, znaczy nie mogłem korzystać z internetu, więc po prostu sobie robiłem tutaj, co miałem robić. Ale tak, i też macie to przyspieszone. Tam głównie macie czterokrotnie, a tam potem jest 5, 6, nawet ośmiokrotne przyspieszenie. Ale tak, wy sobie to, nie wiem, oglądajcie, ja teraz puszczę jakąś muzyczkę i jeśli to skończę, to jakby do was wrócę.
Ale dobra, poglądaliście sobie. Tutaj możecie pewnie zobaczyć właśnie te skrzynki. Tutaj jakby dawałem te wszystkie rzeczy z tych domków i tak dalej. Macie właśnie pełno tu bloków. A to moje rzeczy. A tego trudno. Zaraz sobie zabiorę. Tutaj mam drewna. Tutaj mamy ziemię, znaczy grass i trawę. Tu mamy dirta, tu mamy jeszcze trochę grasu i stone'a. Tego stone'a było o wiele więcej. Ja po prostu wszystko, co się zmieściło do tej skrzynki, po prostu dałem do moich pieców, żeby się przepalało na stone'a, bo będę go potrzebował. I tak, już to właśnie oglądanie tych no, powtórek, co się działo, trochę pewnie zajęło. Nie wiem ile, ale to z kilkanaście minut na pewno. Więc tylko teraz na szybko chciałbym wziąć, przenieść te jakby skrzynki trochę wyżej, bo chciałbym ten teren tutaj podnieść. Bo oprócz właśnie ścinania tego terenu, chciałbym właśnie też, jak to się nazywało, dziurę jakby zalepić. Nawet tam widzieliście raz, tam zalepimy jedną dziurę, ona była gdzieś tam, tak tam, gdzieś. Jeszcze te schody też zniszczę. I właśnie trzeba będzie tutaj też jakby to podwyższyć trochę, bo jakby wszystko to tylko jest trochę wyżej, tylko tutaj przy tej wodzie jest niżej, ale to przez to, że to jest woda, no to ona zawsze na tym samym levelu jest. I właśnie tak potem będę chciał zrobić, mam nadzieję, że mi się uda poza odcinkiem, no bo tak było takie jednorazowe, że nie miałem internetu. Mam nadzieję, że właśnie uda mi się poza odcinkiem jakby ten ogarnąć właśnie te rzeczy poza odcinkiem, no właśnie jak te budowy. Dlatego, że jak mówię, to było jednorazowe takie, że mi wywalił internet, znaczy mam nadzieję. Ja będę musiał jeszcze to resztę z tą wioską zrobić. Tam właśnie powygładzać, wszędzie właśnie powygładzać ten teren, żeby był w miarę na równym poziomie. Nie będzie wszędzie płasko, jak na przykład tutaj jest takie podwyższenie. Bo jakby tutaj jest wejście do jakby takiej droższej części miasta, jest ono wiele mniejsze, ale to jak będzie, nie chyba zamek, jakiś, nie wiem, może muzeum, zobaczę, co będę chciał dać. Więc tutaj właśnie jest takie podwyższenie, może to właśnie jakieś budynki strażnicze jeszcze bardziej, nie wiem, się zastanowię.
Ale to jest właśnie jedna brama. Tam jest kolejna i właśnie będę musiał jakoś tym terenem tutaj porobić. No dobra, weźmy szybko tutaj jakby przełóżmy te itemki trochę wyżej. A ja potem te itemki sobie przełożę albo do magazynu, albo po prostu jakby poza miasto, żeby mi nie przeszkadzało. Bo zapewne większość tego i tak wykorzystam na budowę. Bardzo żałuję, że właśnie w Minecrafcie nie ma takiego przycisku, żeby wiesz, jakby sortować itemki albo szybko przenosić. Ja raczej właśnie w wypełnianiu tych dziur to ja sobie skorzystam z tego, z właśnie grasu, dlatego że właśnie no i tak mam go pełno, dlatego że mam właśnie łopatę z silk touchem, a po drugie no to no, dirta mogę na przykład zamienić, czy to na przykład twardego dirta, czy na przykład błoto, inne takie typu rzeczy, ale grasa już nie, bo musiałbym najpierw go zamienić w dirta, a potem ten, więc wolę najpierw właśnie ten, właśnie zużyć samego grasa, też mam dużo u siebie, więc no. Jeśli miałbym wybierać pomiędzy właśnie dirtem a grasem, no to wolę dirta, jak mówię, bo dzięki niemu mogę właśnie robić inne rzeczy. Na przykład właśnie te błoto, które mi się przydaje, czy to na przykład mogę z niego robić te błotniste cegły, dodając do niego pszenicę, tak? Albo robić z niego, jak się nazywa, glinę, tak? Glinę? Chyba tak, glinę. No bo glina, no tak, z błota można robić glinę, tak. To długo musiałem się napisać, zanim to powiedziałem, brawo ja. Ale tak, no bo jak możecie pewnie zobaczyć, parę odcinków temu, jeśli ktoś nie widział, no to wezmę się wepsnę, może będzie widać. Tam gdzie celuję, może nie widać, ale tam w skrócie jest taka moja suszarka. To jest w skrócie miejsce, kiedy ja daję tam właśnie bloki błota, to one po czasie zamieniają się w glinę. Co jest akurat bardzo przydatne. To w ogóle no, studnię trzeba będzie właśnie zniszczyć. No, ale najpierw muszę wszystkie kwiatki jakby zmyć, żeby je zabrać, to jest wodą szybciej, więc tak. A jak to dokładnie działa ta suszarka? No to po prostu jeżeli masz blok, na tym bloku jest błoto, a pod tym blokiem jest dripstone, czyli jakby te stalaktyty, no to potem po jakimś czasie właśnie to jakby się osusza ta, te błoto, glina. Więc fajna sprawa, taki właśnie generator tego błota, znaczy nie błota, tylko gliny, co potem można wykorzystać, na przykład robienie cegły czy terakoty. Jak na przykład moje akwarium, które mam właśnie w domku, ma tam właśnie ścianę z terakoty glazurowanej, więc fajna rzecz. I się noc robi. To akurat nie fajna rzecz. Więc tak, kiedy się właśnie skończymy robić, znaczy no jak skończę robić z tym terenem, no to potem będę robić te mury do końca. Wreszcie skończę, no bo te mury już na samym początku zacząłem robić i dalej nie mam skończonych, a trochę jestem już w tej wiosce. No, trochę mi się to zeszło.
A potem sobie na pewno tym, na jakimś, nie wiem, programie graficznym albo gdzieś jakby rozplanuję, jak mają dokładnie iść te drogi, te główne jakby te poboczne, no i zacznę właśnie budować. Potem dopiero będę budynki, no bo robić najpierw budynki, potem drogi, tak niezbyt mi się to wydaje logiczne. Na pewno będzie wiele problemów potem. Zastanawiam się właśnie nad jedną rzeczą, czy na przykład zrobić coś takiego, że przy samym centrum będą takie bardziej, będą właśnie kolorowe budynki. Znaczy właśnie takich nie z cegieł, nie z kamienia, a może z jakichś innych bloków, czy na przykład z terakoty, czy nie takich, że właśnie wiesz, to było takie najbardziej nowoczesne. A potem dopiero taki kamień. Ja się zastanawiam. I w ogóle to kilka odcinków temu zrobiłem jakby taką mapę otoczenia. O, w ogóle może wam pokażę, bo nie wiem, czy pokazywałem wam najnowszą jakby wersję tej mapy. I tylko to jeszcze trochę dokończę. Skończę może mi te bloki, to wam pokażę. Po prostu chodzi o to, że robię jakby mapę otoczenia, bo jakby znaczy okolic. Dlatego, że jakby to nie jest jedyna wioska. Mamy jeszcze właśnie parę i chciałem by wszystkie złapać na mapach. I tak, to jest jakby jedna wioska, to będzie właśnie taka średniowieczna. I tam, na tym nie widać stąd, może zaraz będzie, tam widać kawałek domku, to jest jakby druga wioska. Jeszcze w okolicy jest parę właśnie wiosek i chciałem właśnie wszystkie rozbudować. No i właśnie na tym polega ta baza. Bo mówię, to jest seria, na której właśnie buduję bazy i to jest baza właśnie jakby wioska. Tak, wioski. I tutaj właśnie rozbudowuję je w jakiś sposób konkretny. No i właśnie mam tu właśnie w okolicy 7 wiosek. Tylko problem jest taki, że jedna jest na tyle daleko, że zastanawiam się, czy jednak ją liczyć, czy jednak nie. Dobra, ja tutaj właśnie to zbudowałem, więc na przykład wam pokażę, o co mi chodziło z tą mapą. Tutaj sobie przez portal i na dół. Więc tak, nie wiem, czy wam pokazywałem, jak to się zmieniło, ale tak, teraz to mapa wygląda. I o co mi tutaj chodziło? Bo to jest właśnie, bo to jest jakby jedna ta wioska, tutaj gdzie jesteśmy teraz. To jest mój domek. A tak, to jest właśnie jedna wioska, to jest druga wioska. Tutaj, co to było? Tutaj jest, może nie widać, ale to jest po prostu spośród drzew, jeśli dobrze pamiętam, albo gdzieś tutaj, nie pamiętam. A chyba to jest gdzieś tutaj. Jest jakby trzecia wioska. Nie pamiętam, czy tutaj to jest chyba tutaj, bo to widać taki kawałek przecież. Jeżeli nie, to po prostu jest tutaj wioska. Tutaj jest czwarta. Tutaj jest piąta. Tak. I właśnie szósta powinna być, nie wiem, gdzieś o tutaj albo tutaj. A siódma powinna być gdzieś tutaj, jeszcze chyba jakieś dwa bloki dalej. <laughs> Dlatego się zastanawiam, czy w ogóle ją tutaj robić. Bo 6 to jest dość, bo też one byłyby trochę za daleko, więc tak się zastanawiam. No dobra, tak to wygląda. Na to mapa teraz. Później tutaj dokończę, będzie to ostatnia wioska.
No i cóż, na razie robimy tą wioskę. Tutaj na razie to wygładziliśmy. Tylko to nie zaktualizuje mi się, bo to trochę za daleko. Potem muszę to zaktualizować, bo tutaj widać te domki. Ale tak, tak wygląda właśnie ta wioska. Później właśnie wygładzę cały ten teren, dokończę mury, no i zrobię resztę jakby rzeczy, drogi i tak dalej. Więc na razie z wami żegnam. Na razie, cześć i pa. Więcej tutaj oglądaliście niż rzeczywiście mój gameplay widzieliście, ale no, bywa. Tak i tak chciałem przejść na taki tryb, więc cóż, na razie, cześć i pa. Do następnego, hej.